Najlepszy rysorak za dzieciństwa w najlepszej piaskownicy, nie? Tak się człowiek mały chłopiec.
No. We are Polish. Dzisiaj wielka ekscytacja, ponieważ Hubert spełnia swoje marzenie. Offroad na plaży w Cape Cod. Widzicie, już samochody niektóre wracają. Zaraz wam wszystko Hubert opowie, słuchajcie. Czeka nas fantastyczna przygoda. Permit Station, czyli tu, gdzie można takie pozwolenie uzyskać. Okej, Hubert zabiera się za spuszczanie powietrza.
Spuściłem wszędzie powietrze. Pisało, że nie musi być więcej niż między jeden a półtorej bara max, no nie?
Mhm.
To jest po to, żeby wiadomo, jak się jeździ po piasku, to jest lepsza przyczepność yy, po prostu na spuszczonym powietrzu w kołach, no bo lepiej, yy, no lepsza trakcja jest. Tak samo jakby ktoś miał czasem problemy z wyjechaniem w jakimś sypkim śniegu, to tak samo radzę spuścić powietrze, no nie? To daje bardzo dużo, no nie? No i teraz mamy przygotowane to, co oni prosili, czyli pierwsze spuściliśmy powietrze, muszą być dokumenty od samochodu i tu mamy przygotowane tak. Wodę, tu jest pięć galonów, chyba ma być dziesięć, ale jeszcze jakąś tam w aucie mamy łopatę, musi być łopata, taka deska jakaś, pisało dziesięć na dwanaście inczy, dość gruba, czy tam jakieś coś twardego takiego, że jakby, to chodzi o to, że jakbyś przebiła oponę czy coś, to po prostu nie postawisz w piasku tego podnośnika, nie? Musisz mieć, żeby podnieść auto, no nie? Żeby na tym postawić. I musi być też, yy, co musi być? Do holowania. Do holowania pas, no nie? Żebyś się zakopał. Czyli to mamy. I teraz idziemy, idziemy do tutaj tych yy, inspektorów i zobaczymy, czy się dobrze przygotowaliśmy, czy źle.
Mhm.
All right.
The boat, water and shovel.
Is your spare tire up under?
Yes.
Okay.
Pani sprawdza, czy jest opona zapasowa na dole.
All right. I just need license and registration, and I'll also have you watch an eight minute safety video, but it's nothing crazy.
Okay.
I will meet you right back in there.
Okay.
Okej. Pani sprawdza następny samochód, a my idziemy pokazać naszą rejestrację.
Myślę, że to będę musiał jakieś wideo oglądnąć, które poinstruuje mnie.
O, tu ktoś za mną idzie. A, następna żądna przygody. Jedzie z nami. O, zobacz moje.
Kluczyki zostały w aucie, mam nadzieję, że nikt nie odjedzie.
Nie, nie sądzę.
Nie sądzę.
<laughs> Akurat nie sądzę. Mhm.
Patrz, jak dawno tu już ludzie byli autami, starymi jeepami.
O, rzeczywiście.
Popatrz, jakimi starymi autami tutaj byli.
Nie?
Ale numer, rzeczywiście.
Tu.
Który się zakopał, no.
Patrz, jakie ryby łowili.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty.
Tu patrz, lat.
No.
Popatrzcie, jaka to jest różnica, nie?
O, ryby, o, niezłe. No.
U nas jak wyglądała Polska po wojnie, a tu sobie jeździli autami na plaży i ryby łowili, nie?
Dokładnie, zaraz.
pięć mil ma ta, ta droga po czymś jeździć.
Were you looking for the week or for the season?
pięć minut, no to nieźle.
A, just for today.
For today.
Shortest we have is the week. That's the fifty dollar one.
Okay.
Czyli e, najmniej co można wykupić taki, takie pozwolenie, to jest na tydzień i to jest pięćdziesiąt dolarów. No, co? Zaraz będziemy wjeżdżać. Opony jednak Hubert będzie musiał spuścić do jedenastu. O, tu samochody proszę jeżdżą. Następne. I następne. Dużo wam powiem Wranglerów i pick-upów w większości. No i to takie samochody właśnie bardzo stworzone do tego. Taką trasę. Na plażę. Nasza kolej będzie za zaledwie, przypuszczam, pięć do dziesięciu minut. Tutaj pani Ranger przykleiła nam taką naklejkę, która jest e, pokazana, że e, siedem dni, seven day off-road, czyli przez cały tydzień moglibyśmy jeździć.
Teraz właśnie przeszedłem całą tą inspekcję, tak jak pokazywaliśmy. Jeszcze musiałem oglądnąć filmik tam chwilowy, yy, instruujący jak jeździć, gdzie nie jeździć i tak dalej. Nawet chciałem oszukać i wyjść wcześniej, to mi pani wróciła, że jeszcze dwie minuty, nie?
Hmm.
To jest właśnie w Ameryce wszystko musi być. Najlepszy rysorak za dzieciństwa w najlepszej piaskownicy, nie? Tak się człowiek mały chłopiec.
No.
Jesteśmy przy końcu tej trasy. Staniemy koło tego kultowego samochodu, słuchajcie.
Tak dalej trochę, nie?
No.
Żeby nie zaburzać tego.
Może nawet się spytam pana, z którego roku jest to auto.
Ej.
Hi.
I słuchajcie, tam są orcas.
Nie, to nie są orcas, tylko foka, Maja, foka.
Foka.
Mhm.
Foka są.
Tak, musimy wam pokazać. Tu są foki, dlatego są też rekiny, ponieważ one niestety je jedzą. Ale foki są dosyć, dosyć duże.
Tak, co jest foka?
Foka, Maja, to jest seal. Seal.
Wow.
No. O, tutaj już samolocik z reklamą, bo oczywiście <laughs> reklamować jest tu komu. Spytałam pana, czy mogę bliżej sfilmować jego auto i powiedział, że tak. Zapytam go parę razy. What year is it?
fifty-three.
fifty-three. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Sweet. Very nice, guys. We are Polish. Yeah, yeah. Rok produkcji, wiecie. No nie, no jest rewelacyjne. Wam powiem, ze wszystkich autek tutaj na tej, jakie mijaliśmy, to ten mi się najbardziej podoba. Oprócz tego autka oczywiście, ten mi się zaraz podoba, zaraz po tym. Bo <laughs> te nie dość, że jest nasze, to jeszcze mam taki piękny dar od Boga za nie. Te dwa tutaj siedzące kulfony.
Tak.
<laughs> Bo tam jest taka zatoka, zalew taki, tam na pewno rekinów nie ma, bo jest wszystko do kolan.
Teraz
To jak Maja będzie chciała iść zamoczyć nóżki, to tam pójdzie. Bo niestety, ale jak tu są foki, to tak jak mówiliśmy, e, będą rekiny, nie? Wiecie, tutaj jest taka mierzeja właśnie, która jest bardzo płytka, góra do kolan, więc wiadomo, tutaj żaden rekin nie przypłynie, bo nie ma nawet ryb, ani nie ma fok. No i właśnie to pozwala Mai, to są inne dzieci. <laughs> Hi. Sure, you can show me. I to właśnie inne dzieci też się kąpią, także jest tu dosyć spokojnie. Do nas dołączył do tej mierzei, bo oczywiście martwił się o te rekiny. <laughs> A nas chwilę nie było. Znaczy o Maję by się tak nie martwił, ale ja to jestem niezły kąsek, nie? Mięsa. I pewnie o mnie się martwiłeś, co? Że mnie by zżarły. Jak to zrozumieć?
Nie no, wiedziałem, że tu poszliście, nie martwiłem się, nie?
Przypuszczam, że nawet jakby rekin zobaczył mnie albo Maję, to wybrałby mnie.
A później a to właśnie w tym miejscu mogę opowiedzieć taką historię, co mi opowiedział znajomy z pracy, właśnie ten, o którym wspominałem wcześniej, że doradził mi co wziąć na ten Race Point, że on tu jeździ od dziewięciu lat.
Mhm.
To właśnie gdzieś on tutaj opowiadał, że był yy, z kolegą i ten kolega miał dzieci i widział normalnie tego rekina. Zawołali te dzieci, no nie tak, że blisko, no nie, ale dość daleko. I po chwili widzieli na własne oczy, jak zeżarło tą fokę.
Tak.
No. Także
O kurczę, to drastycznie.
drastycznie, już śmierdziało, no nie?
Krew, nie?
Też śmierdziało.
No właśnie.
Także, mhm. Roku na rok oni chyba sobie z tym nie radzą tutaj, jest ich coraz więcej, nie? Jest po prostu dużo nowych, nie? I nie wiadomo skąd. I yy, po prostu nagle przypływają i...
No ja ci powiem skąd, rozmnażają się, nie?
Znaczy, no tak, ale wiesz, że po prostu nie ma nad nimi kontroli.
Jak się towarzystwo bawi?
Dobrze.
Tak. Co się wam najbardziej podoba?
Wszystkich.
Co się nam podoba?
No.
Wszystkich. O, i się.
Nie wiem, plaża, ocean.
<laughs>
Nie no, najfajniejsze jest, że można to autem przyjechać, takie nietypowe, nie?
To jest prawda. No. I co, zamierzasz tu przyjechać jeszcze w przyszłym roku?
Tak, ogólnie kemping jest świetny. I jest dużo rzeczy do robienia.
A jaki byś powiedział jest mankament tego?
Rekiny. Że nie można się zrelaksować w wodzie, no nie? Tak naprawdę.
No pod tym względem tak.
No tak tu płytko można, nie? Ale...
No.
Dojechaliśmy do całego wyjazdu i tutaj są e, stacje z pompami do pompowania kół, żeby sobie napompować z powrotem. Także wszyscy tutaj już pompują. No i my teraz też będziemy pompować. Tu ktoś parkuje, a my jesteśmy następni. Za tutaj panią czekamy na naszą pompkę. I jak mamy jedenaście barów w kole, a ile musi być barów? trzydzieści pięć, trzydzieści sześć?
Około trzydzieści pięć.
No. No to trochę pompowania jest. Wszystkie cztery koła.
Jeszcze nasza gwiazda nam powie, czy jej się podobała wycieczka, czy nie.
Dobrze idzie.
Tak? Szybko jechałaś? A widziałaś rekiny? Nie? A widziałaś foki? Tak. Ja widziałam dwie foki, a ty? Cztery foki. O, to miałaś lepsze oko. Jak to zwykle bywa z dziećmi. Na dzisiaj kończymy tego vloga. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami.
I lubisz nasze vlogi, subskrybuj.
<laughs> Nasza Macia to jest dobra i nikt jej nawet o tym nie mówił, ona nas reklamuje. Dziękuję wszystkim za subskrypcję.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.